Cześć wszystkim, z tej strony Alia i dzisiaj mam już dla Was ostatni eventowy quest, y, który został dziś wprowadzony. Zleca go burmistrz Hergat w Karkahan. I quest nosi nazwę y, Pomóż burmistrzowi Hergatowi w ostatecznym rozprawieniu się z szajką Daltonów. Y, więc y, na początek udajemy się do... Robię już tego questa drugi raz, bo wcześniej robiłam go na Alii, ale na Tarhunie to jednak inaczej jest niż na, niż na Privie i trochę wolniej to wszystko działa. Yy, spróbuj zdobyć informacje, więc pierwszą osobą, u której idziemy, od której idziemy zdobyć informacje, jest yy, Apox, yy, który sobie stoi tutaj w tym miejscu. Yy, więc rozmawiamy z nim i musimy iść do kolejnej osoby. Kolejną osobą jest yy, bodajże Szarik, który znajduje się w, yy, we wschodniej części Karkahan. Mm, więc biegniemy do niego. Trochę się nabiegamy po tym Karkahan. Jest on tutaj, rozmawiamy z nim. I musimy iść do kolejnej osoby, którą jest mistrz Johan. I on jest znowu po zachodniej części miasta. Więc biegniemy sobie do niego. Czekajcie. Zrobię tak. Więc biegniemy sobie do niego. Rozmawiamy z nim. I teraz poszukaj kogoś z paranormalnymi zdolnościami. Osobą z paranormalnymi zdolnościami jest oczywiście wieszczka Sara w Stornek, ponieważ tylko ona potrafi przewidywać przyszłość. <clears throat> Ogólnie możecie słyszeć dziwny, dziwny dźwięk, taki audio, ponieważ yy, nagrywam na laptopie, zazwyczaj robię to na komputerze. Mam w innym ustawieniu mikrofon, a teraz jakoś tak... A, nieważne zresztą. Yy, rozmawiamy z nią i ona potrzebuje od nas yy, kawałka materiału. Kawałek materiału możemy dostać od leśniczego, więc lecimy do leśniczego. Yy, więc ja nie będę tutaj przedłużać, tylko yy, zatrzymam nagranie. Okej, jesteśmy u leśniczego, który mówi nam, że, że nie ma niestety kawałka papieru, ponieważ kawałek papieru wcześniej zanosiliśmy, materiału, przepraszam, wcześniej zanosiliśmy do burmistrza, więc znowu robię krótkie cięcie i widzimy się już u burmistrza. Okej, jesteśmy u burmistrza. Dostajemy od niego kawałek materiału i z tym kawałkiem materiału musimy iść do wieszczki Sary. Tylko że wiesz, wieszczce Sarze, Boże, nie mogę się wysłowić, Tej kobiecie musimy przynieść mm, fiołek i haber. I sprawa jest taka, że właśnie na, na zwykłym świecie przestałam, e, przestałam robić questa, dlatego że, e, dlatego że nie, ciężko po prostu na aukcjach są fiołki i habry po jeden milion e, hajsu, a, a szkoda mi niestety e, na takie, na takie, na kwiatka wydać jeden milion. E, więc pomyślałam, że zrobię ten quest na privie, ponieważ na privie zawsze wszystko powinno być porespione i tak dalej. E, I fiołek i haber jednocześnie znajdują się w cygańskiej wiosce. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie wpadł na ten pomysł, ani nie, e, nie założył nagle tancerza. <laughs> Więc, e, więc mam nadzieję, że, że uda nam się upolować. Ja tymczasem zatrzymuję filmik, jak już będziemy mieć fiołek i haber, to, to widzimy się u wieszczki Sary. E, Okej, mając już fiołek i haber, lecimy do Sary. I przyznam szczerze, że trochę mi to zajęło nawet na privie, bo okazało się, że fiołek jednak nie respi się w cygańskiej wiosce. Musiałam lecieć do Gór Zrębowych. E, co, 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 co? Aha, okej, <laughs> dopiero ona teraz mówi ten dialog, Jezus. Okej, wróć do mnie za jakiś czas. No i mm, dowiadujemy się, że za jakiś czas, za jakiś czas to jest około dziesięć minut. Więc znowu musimy poczekać i wracamy za jakieś dziesięć minut. Okej, jesteśmy ponownie. Yy, I tam rozmawialiśmy ponownie z wieszczką Sarą, aż musiałam zepsuć dialog. Yy, przekaż burmistrzowi, że Daltoni ukrywają się w jednym z szybów kopalni. Więc yy, nie ma na co czekać, lecimy do burmistrza. Okej, jesteśmy u burmistrza. <laughs> O Jezu, mam dzisiaj taki mega dziwny głos. Mówimy o tym, że przebywają Daltoni w kopalni i odszukaj jakiegoś uzdrowiciela. Tym uzdrowicielem jest oczywiście nasza rudo-czerwono-włosa Makatara. Okej, jesteśmy ponownie. Od Makatary dostajemy manierkę z miksturą, z miksturą leczniczą i poszukaj kogoś, kto sprzeda ci suchy prowiant i tą osobą jest Cynthia Stornek. Mm, więc lecimy do niej. Otrzymaliśmy suchy prowiant yy, i musimy iść do burmistrza, żeby dowiedzieć się, czy nie zdobył jakichś informacji na temat kopalni. Yy, jesteśmy u burmistrza. Yy, Tafia z Werbin, więc musimy udać się do Tafi z Werbin, żeby nam uszykowała przebranie. Więc widzimy się już u Tafi. Yy, Tafia znajduje się w domu Jalena i Tafi w Werbin, od razu nad, nad teleportem. Mówimy jej o stroju i musimy iść do Roana. Do, Ita, do Ithan Itan. Kurczę, no nigdy nie wiem, jak się mówi.
Yy, dobra, i dostaliśmy szpulę materiału, który musimy zanieść ponownie do Taffy. Yy, więc idziemy do Taffy. Mamy jej dać trzy minuty, więc widzimy się po trzech minutach. Yy, Okej, otrzymaliśmy od Taffy kowbojskie przebranie. Yy, I czas porozmawiać z Hergatem, więc ponownie udajemy się do naszego ukochanego burmistrza Hergata. Yy, Okej. Yy, odszukaj kopalni... Ko, ko, tfu, co ja mówię? Kopalni Flau, coś tam, o której mówił ci burmistrz. Yy, Okej, ta, ta kopalnia jest w przedmieściach Karkahan. Yy, tam, gdzie kiedyś był szyb zachodni. Ja nie wiedziałam w ogóle, że te kopalnie zostały ponazywane. Yy, a strażnik, którego szukamy, jest na, yy, na trzecim piętrze, tak? P trzy. Okej, jesteśmy ponownie i tym strażnikiem jest strażnik, który e, znajduje się od wejścia od razu na, to znaczy nie od razu w sumie, drugi strażnik od wejścia na prawo. I e, ubieramy się w strój i on nas przeprowadził do kryjówki bandytów. I co teraz? Rozpraw się z szajką Daltonów. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu, nie wiem, którędy iść. Mamy Boba Daltona i całą szajkę Daltonów. Yy, I co teraz? Zabijamy go. I co teraz? Porozmawiaj z burmistrzem. Nie wiem, czy da się stąd jakoś teleportować, czy muszę stąd wyjść. A co w ogóle z resztą? Mogę zabić resztę? Zobaczymy. Okej. Okej. Przeniosło mnie. Porozmawiaj z burmistrzem, więc lecimy do burmistrza. Widzimy się za moment. I jesteśmy u burmistrza. Yy, mówimy o kopalni i co my tu otrzymujemy? Eks, pieniążki, czterdzieści pięć ka, sto pięćdziesiąt punktów honoru. Yy, I co? Yy, dostaliśmy aż bodajże cztery albo pięć, pięć. Dostaliśmy pięć yy, złotych jajek, bo miałam dwadzieścia osiem wcześniej. Dostaliśmy mm, zwój na wywołanie poczty, na wywołanie aukcji, na y, wywołanie depozytu i na, y, i na skrócenie czasu nieprzytomności o pięć minut. I według mnie to są całkiem, całkiem dobre nagrody, jak na takiego prostego questa, w którym teoretycznie trzeba było nic takiego specjalnego robić. I, i całkiem dobre jak na zakończenie, jak na zakończenie eventu i nawet, nawet quest taki szybki, przyjemny do zrobienia. Więc y, mam nadzieję, że pomogłam. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!